Kupiłam mojemu chłopakowi prezent na urodziny za pieniądze z tradingu. Skoro to są moje ostatnie transakcje, to nie kupiłam sobie tego za pieniądze z tradingu, bo wolę sobie właśnie je zostawić, żeby po prostu mieć lepszy kapitał i móc zarobić więcej. Ale sprawdzimy sobie, czy wszystko przyszło tak, jak powinno i czy jest ładne, czy mi się podoba. Więc tutaj mamy... Uuu, tutaj wygląda na bardziej niebieski, ale ma trochę tonów takich liliowych. A tak jeszcze przy okazji, jeżeli wy chcielibyście sobie z tradingu zarabiać, to zapraszam tutaj. To powiem Wam więcej szczegółów. Ale zobaczymy teraz, jak ta bluza wygląda. Uuu. Chyba będę pożyczać. Drugą część prezentu jest portfel. Taki z... Uuu, okej. Mega mi się spodobał, dlatego że nie dość, że ma na karty, pieniążki i na coins, bo często tego portfele nie mają. Takie w miarę młodzieżowe, więc fajnie. A dla tych, co sobie chcą jeszcze posłuchać na temat tradingu i dotarli do końca, no to właśnie ja zaczynałam trading totalnie bez żadnej wiedzy, czy to tradingowej, czy to finansowej. Tak naprawdę no jedyne co to byłam na rozszerzonej matematyce, ale też brałam na to korki, więc wcale nie było tak, że ja byłam jakimś wielkim mózgiem operacji, ale znalazłam miejsce, edukację, sygnały, platformę, z jeszcze skanerami do rynku, gdzie naprawdę to wszystko ułatwia sytuację, więc dzięki temu mogę sobie po prostu, czy to w szkole, czy to w pracy jeszcze innej, którą też mam, właśnie takie rzeczy brać, tradować, uczyć się, dzięki czemu mogę sobie na takie drobnostki zarabiać, jeżeli tylko bym chciała te pieniądze wyciągnąć. Więc jeżeli chcecie się dowiedzieć więcej szczegółów, to tak jak wspomniałam, napiszcie tutaj i to tyle. Buziaczki.